Siemanko. E, ostatnio narzekaliście trochę, że rzadko wrzucam filmy i tak dalej, i tak dalej. Powodów było kilka, jak już mówiłem, nie było co robić, to nie, nie nagrywam filmów, bo z czego. Pytaliście po pierwsze, e, kiedy jakieś filmiki z ogarem i tak dalej. Nie wiem, nie mam co zbytnio nagrywać. Kamerki do jazdy nie mam, a napraw nie nagrywam, bo zwyczajnie ogar się nie psuje. Całą zimę przejeździł, nic się nie dzieje, cały czas śmiga elegancko, więc co mam nagrywać? No, jak zmieniam urwaną linkę? No nie bardzo. Będzie czas, będzie pomysł, to będziemy nagrywać filmy. Na razie działam przy tym bolidzie, jak widać. I tak jak ostatnio wam go pokazywałem, gadałem coś troszeczkę o rozwalonym rozruszniku, który rzęził strasznie, co było zresztą słychać. Nie będę tu przebitek wrzucał, nie będę tego montował. Tak, e, udało się wymienić rozrusznik, zaraz wam zresztą pokażę, jak to ładnie działa. E, miałem swój stary rozrusznik, o którym mówiłem. Niestety przy demontażu uszkodziłem elektromagnes, także miałem, musiałem go wymienić. Miałem w zapasach nówkę, po, że tak powiem, gwarancji, bo pierwsza nówka była jakaś uszkodzona. Założyliśmy stary i ten nowy sobie leżał, czekał na lepsze czasy. Niestety, jak się okazało, też był wadliwy. Ten z kolei jakby nie miał siły, podobno nie, no generalnie nie, nie chciał działać. Ale dzięki mojemu koledze Piotrowi udało się naprawić wszystko. Wymienił mi elektromagnes, miał jakiś swój w zapasach. Rozrusznik został przywró- przywrócony do ładu. Jest to ten rozrusznik, który był w poprzednim maluchu jeszcze regenerowany. Także jest to prawie że nówka sztuka. I tym samym mogę dzisiaj pokazać, że jak słychać, pali na widok kluczyka. Nie ma żadnego problemu, już nic nie rzęzi. Temat rozrusznika został zamknięty. Co się okazało jeszcze przy okazji, yy, miałem też troszeczkę uszkodzony konektorek od yy, wzbudzenia rozrusznika. Coś było nie halo, bo rozrusznik po naprawie był sprawdzany, działał, zamontowałem do auta, nie działał. Wymieniłem konektorek, jest ok. W przyszłości chyba powymieniam też te przewody od wzbudzenia, no tam w sumie jeden czy dwa. Ale to już jest tam temat na późniejszy czas. Na razie zajmę się następnymi rzeczami. Niebawem będą robione hamulce, czekam na paczkę. Zamówiłem wszystkie przewody hamulcowe i troszeczkę innych pierdółek. Co jeszcze tu bym chciał ogarnąć? No, wizualnie na razie zbytnio nic nie robię, bo ten lakier, który widzicie, będzie zmieniany. I tak już ludzie pytali co i jak. Na pewno nie będę go malował sprayem. Nie tym razem. Ten poprzedni też nie był malowany sprayem tak z czystego zamiaru. Miały być zaprawki, wyszło jak wyszło. E, tutaj będzie inaczej. E, tutaj będzie malowane to z kompresora. Raczej nie u profesjonalnego lakiernika, za droga sprawa, raczej po znajomości gdzieś. Czekam, aż ktoś będzie miał okazję, żeby go pomalować. Będzie przywracany oryginalny lakier. Może tak dobrze go nie będzie tu widać. Bardzo fajny taki budyniowy kolor. Mam już odcień, mam nawet miejsce, gdzie mogę, mieszalnię, w której mi dobiorą ten lakier, bo już dobierali taki lakier.
Eee, czas pokaże, kiedy to wyjdzie. Na razie nie wiem. Póki to zostaje jak jest. Tym się zbytnio nie przejmuję, tam gdzieś się zarysuje coś, nic nieważne. Na razie tylko zająłem się tutaj takimi plasticzkami, tam wloty, lotkę na klapę, takie rzeczy sobie po odświeżałem, bo to zostaje i to już warto na przyszłość sobie tam odświeżyć. Z grubsza co, no na razie czekam, mówię, przede wszystkim na paczkę z częściami do hamulców. Będziemy też lampy wymieniać, jedną mam z tamtego malucha, drugą niestety muszę kupić nową, no ale już jest też zamówiona, także przyjdą lampy, będziemy wymieniać. No tak generalnie, no co, wnętrze ogarnięte w miarę. Już dużo roboty takiej większej nie ma, same detale, potem tylko nic dopieszczać. Jeździć, dbać, poprawić konserwację na podwoziu, może od nowa zrobić, bo tak naprawdę bardzo zdrowiutki, szkoda, żeby się zniszczył. No i co, no, na ten filmik to chyba będzie wszystko. Mówię, no nie pytajcie na razie, kiedy następne filmy. Nie wiem, będę coś robił, będę miał okazję, to będę nagrywał, może jakieś, nie wiem, naprawy przy maluchu na przykład, kto wie. A póki co, no zobaczymy, no. Na pewno przy ogarze na razie nie planuję nic robić. Ogar, jak już mówiłem, jeździ, nie chce się zepsuć. Ostatnio tylko hamulec naprawiałem. A tak całą zimę bez problemu, czy minus dziesięć, czy nie, odpalał. Codziennie mnie do pracy woził, do tej pory zresztą wozi. Więc nie mam co robić. Drugiego ogara na razie nie robię, a trzeciego, jednego z tych filmików z vlogów sprzedałem. Tak więc zbytnio do roboty na razie nic nie mam przy ogarze. Może coś się zmieni, jak się zrobi już typowo ciepło, lato, to może będziemy coś myśleć, bo będę ogara lakierował, też prawdopodobnie na kompresorze, bo już nie chcę się bawić w spraye. Chcę, żeby to było po prostu zrobione solidnie. Bo ja wiem, że można to sprayem zrobić w miarę, żeby to wyglądało, ale no, solidność jest umowna, bym powiedział. No, tamten lakier po trzech czy czterech latach już wygląda trochę nieciekawie. No dobra, bo tak już miałem kończyć i kończyć, a zanudzam Was. No nic, czekajcie na nowe filmy. Możecie też pytać o jakieś różne rzeczy, może będę miał przynajmniej o czym opowiadać w następnych filmach, będę Wam odpowiadał na jakieś pytania. A tymczasem trzymajcie się, pozdrowienia i cześć.